Cześć wam wszystkim, z tej strony Adrian Czaruje, a wy jesteście na kanale Oczarowani. I w dzisiejszym odcinku wydarzyła się naprawdę nietypowa sytuacja u kamerzysty z kanału Kamerzysta Kamuś. U Kamusia się wydarzyła nietypowa sytuacja, bo ekipa kamerzysty z kamerzystą przeprowadzają się pod Warszawę lub do Warszawy, do rezydencji, tak jak wiecie z jego filmów. I nagrywam właśnie o tym film. Po raz pierwszy nagrywam film o kamerzyście, o Kamusiu, o ekipie kamerzysty, teamie. Dobra, podobnież ktoś się włamał na jego taras i jakaś osoba nieletnia albo i letnia, nie wiadomo, w każdym razie jakaś osoba się włamała do niego na taras. Nawet nagrywał na Instagramie Instastory i teraz wam właśnie to Instastory pokażę.
Sytuacja, bo podobnież ktoś tutaj wszedł na taras, jak mnie nie było.
Tu, w tym miejscu.
No i do tej pory byliśmy tutaj my i dało się sprawę załagodzić, ale kiedy my wyjedziemy stąd, to po prostu sprawa już nie będzie załagodzona w ten sposób, tylko po prostu będzie wezwana ochrona, będzie wezwana policja, no i będziecie odpowiadać, no i no to już będziecie odpowiadać jako włamanie.
Przez nas. Musicie się liczyć z konsekwencjami.
I to będzie jako włamanie, no i po prostu, no, jeżeli dostaniecie kuratora czy coś w tym stylu, no to już nie jest moja sprawa. Po prostu tutaj nie możecie wchodzić na czyjąś posesję. Do tej pory było wszystko załagodzone. Teraz sprawa się zmieni, jeżeli wejdziecie na tą działkę lub na nową działkę, no to po prostu zostanie najpierw wezwana ochrona, potem zostanie wezwana policja, no i sprawa zostanie przekierowana do sądu.
Jeśli dotarłeś do tego momentu, to zasubskrybuj ten kanał, bo już w te wakacje ruszamy z wielkim, wielkim, wielkim projektem na ten kanał Oczarowani, więc dzisiejszy odcinek jest o kamerzyście, a już lecimy potem z kolejnymi mega, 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 mega dużymi produkcjami na ten oto kanał, więc subskrybujcie kanał. O, tutaj wam pokazuję paluszkiem. Subskrybujcie ten kanał. No. I pozostańcie do końca. No. Więc to by było na tyle w tym odcinku, więc cześć, trzymajcie się i do następnego. Siema!